Witam Was wszystkich, kochani, o poranku, czy jeszcze nocną porą być może. I chciałbym zadać takie pytanie. Czy wiemy, czym jest Królestwo Niebios? Czy doświadczamy Królestwa Niebios? Czy rozumiemy, do czego zostaliśmy zaproszeni? Oczywiście, o ile jesteśmy ludźmi wierzącymi w Jezusa Chrystusa. Oto w Ewangelii Mateusza w 13 rozdziale, w 11 wersecie tego rozdziału czytamy: a on odpowiadając rzekł, wam dane jest znać tajemnicę Królestwa Niebios, ale tamtym nie jest dane. Pan Jezus czyni wyraźne rozróżnienie, a mianowicie mówi do swoich uczniów: wy macie tę łaskę, aby rozumieć, poznać tajemnicę Królestwa Niebios. Ale wielu, wielu innych to ludzie, którym taka łaska nie została dana. Słowa, które wypowiedział Chrystus, rozumiemy, czy też umieszczamy w kontekście Jego wypowiedzi o różnych rodzajach gleby. I nawet uczniowie nie zrozumieli tego, co Jezus chciał powiedzieć. A mimo to Jezus mówi: dobrze, wam jednak dane jest, aby poznać tajemnicę Królestwa Niebios. Moi kochani, chciałbym was dzisiaj zapytać, czy rozumiecie, co to są za tajemnice? Czy znacie tajemnicę Królestwa Niebios? Jeśli jesteś wierzącym człowiekiem, co wiesz o Królestwie Niebios? Bardzo ciekaw jestem, co myślicie, jaka odpowiedź ciśnie się na usta, jakie to są tajemnice? Dla wyjaśnienia powiem, że ci, którzy wierzą, znają te tajemnice. Ci, którzy nie wierzą, nie znają tych tajemnic, a jeśli nawet o nich słyszeli, to ich nie rozumieją i na pewno nie wierzą, że to jest prawda. Pierwsza tajemnica Królestwa Bożego, pierwsza, najważniejsza, to jest świadomość, że człowiek musi się na nowo narodzić. Taka informacja dla ludzi niewierzących nic nie znaczy. Oni nawet gdyby chcieli, wyrażali gotowość zrozumienia, nie są w stanie tego zrozumieć. Tak jak Nikodem nie był w stanie zrozumieć tego, co Jezus mu powiedział. Musicie się na nowo narodzić. Ale jest teraz pytanie, myślę, że bardzo istotne, czy wszyscy, którzy twierdzą o sobie, jesteśmy ludźmi wierzącymi, czy wszyscy ci ludzie są narodzeni na nowo? Obawiam się, że nie. Biblia mówi o tajemnicach Królestwa Niebios.
Jeżeli nowe narodzenie jest dla ciebie tajemnicą, to jak możesz mówić o sobie, że jesteś wierzącym człowiekiem? Przecież to jest niemożliwe. Wiara jest wynikiem pracy Ducha Świętego w człowieku. My wiary nie wypracowujemy sami z siebie. To Duch Święty pracuje nad nami, inspiruje nas, dodajmy ludzi niewierzących, do tego, żebyśmy byli zdolni uwierzyć. Oczywiście ta wiara rodzi się ze słuchania, żeby było jasne. Słuchania czego? Słuchania Słowa Bożego. A więc Duch Święty prowadzi nas do miejsc, do ludzi, którzy głoszą nam Słowo Boże. Ale Słowo Boże, które jest głoszone, jeśli jest przyjmowane wiarą, niekoniecznie jest od razu rozumiane. A czasami jest niemożliwe do zrozumienia, jeśli nie nastąpi akt nowego narodzenia. Nowego narodzenia. Druga z tajemnic, niezwykle istotnych, to chrzest w Duchu Świętym. Chrzest, czyli tak naprawdę powiedzielibyśmy po polsku zanurzenie w Duchu Świętym. Zanurzenie w Duchu Świętym sprawia, że człowiek wchodzi w zupełnie inną rzeczywistość. Zanurzenie w Duchu Świętym sprawia, że człowiek ma odnowiony umysł, odnowione serce, uzyskuje moc potrzebną do tego, aby żyć świętym życiem, które Bogu się podoba. Otrzymuje władzę nad grzechem. Władzę nad grzechem. Nad grzechem, który do tej pory był władcą takiego człowieka. Wszystko, o czym mówimy, dla ludzi niewierzących jest śmieszne. No. O czym my mówimy, powiedzieliby. Tak muszą powiedzieć, ponieważ to jest tajemnicą. Dla tych ludzi to jest utajnione, nieznane, niezrozumiałe. Nie są w stanie w żaden sposób się do tego odnieść, nie są w stanie w tym żyć, nie są w stanie tego zaakceptować. Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o tajemnicę Królestwa Bożego. Kolejną tajemnicę, czy też cały splot tajemnic znajdujemy w liście do Efezjan, w pierwszym rozdziale, gdzie możemy przeczytać o tym, że Bóg nas wybrał, że Bóg nas odkupił, że Bóg nas przeznaczył, że Bóg nas zapieczętował. Wszystkie te określenia dotyczą sytuacji, w której Bóg pochylił się nad grzesznikiem i rozpoczął w tym grzeszniku autentyczną, prawdziwą przemianę, tak skuteczną, że na koniec podpisał się, czyli zapieczętował takiego człowieka jako swoją własność. Czy jako ludzie wierzący mieliśmy pojęcie o tym, że Bóg kogoś wybrał, że Bóg kogoś do czegoś przeznaczył?
Że Bóg kogoś w Chrystusie odkupił? Wreszcie, że Bóg kogoś w ogóle uznał za swoją własność, pieczętując Duchem Świętym takiego człowieka? To są rzeczy niepojęte, niezrozumiałe dla przeciętnego człowieka, który jest człowiekiem niewierzącym. Dla takich ludzi to jest absolutna tajemnica. Jeśli przeciętnemu człowiekowi byśmy to wszystko powiedzieli, to albo z grzeczności by nic nie powiedział, albo jeśli już by powiedział, to powiedziałby grzecznie, że nic z tego nie rozumie. Zacząłby podejrzewać, że ktoś chce go wkręcić w jakąś sektę, być może masońską nawet. Jeśli nie czytamy Słowa Bożego, jeśli Słowo Boże nas nie wyprowadza na wolność, nie odkrywa nam tajemnic Bożego Królestwa, Bożego zbawienia, Bożej łaski, Bożego miłosierdzia, Bożej mądrości, Bożej dobroci, to niczego nie zrozumiemy z tego, kim był Chrystus, kim jest Chrystus, co robi Chrystus, do czego zmierza i to w życiu każdego z nas. Ale to jeszcze nie wszystko. Wszystko oczywiście, co mówimy, o czym mówimy, jest i tak swego rodzaju skrótem. Mówimy tylko o rzeczach najważniejszych. No ale oto jest kolejna tajemnica, o której musimy przy tej okazji wspomnieć. List do Kolosan, rozdział 1, wersety 12 i 13. Dziękując Ojcu, który was zdolnymi uczynił do uczestniczenia w dziedzictwie świętych światłości, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna swego umiłowanego. Ktoś powie, no jak przeniósł? No przecież ja tu jestem ciągle, widzicie, chodzę na tym świecie, żyję na tym świecie. No tak, ale w duchowym wymiarze twój duch, twoja dusza zostały przeniesione do Królestwa Bożego. Masz udział w Królestwie Bożym. I to udział bez ograniczeń w tym Królestwie. Bóg uczynił cię zdolnym do tego, aby w tym Królestwie uczestniczyć. Jesteś dziedzicem tego Królestwa. Jesteś dziedzicem w światłości. To są niepojęte rzeczy. No, jak człowiek przeciętny może coś o tym powiedzieć? To jest przed nim zakryte jak tajemnica. Ale to jest tajemnica, która musi być odkryta przed wierzącymi, bo inaczej wierzący nigdy nie będą w pełni doświadczali Bożej obecności. Być może będą zbawieni, być może będą ludźmi, którzy wyznali swoje grzechy, którzy wyznali swoją winę, którzy pokutowali, No ale staną w pół drogi i przez całe swoje życie będą się zastanawiali, czego nam brakuje, czego nam brakuje, bo ponieważ Biblia uczy nas o pewnych rzeczach, o których nie mamy żadnego pojęcia, których nie doświadczamy, których nie rozumiemy, w których nie mamy żadnego udziału. Można powiedzieć, że szczytem takiego duchowego doświadczenia człowieka na tym świecie jest świadome uczestnictwo w dziedzictwie świętych w światłości. Człowiek, który rozumie, że w Chrystusie ma dziedzictwo, w Chrystusie odziedziczył Królestwo Boże, zupełnie inaczej żyje, zupełnie inaczej podchodzi do wielu życiowych problemów, zupełnie inaczej też rozumie swoje powołanie na tym świecie, ponieważ przede wszystkim rozumie, że nie tutaj, na tym świecie jest jego adres, ale jego prawdziwy adres jest w wieczności, w Królestwie, które zostało mu oddane do dyspozycji. A więc jestem tutaj, można powiedzieć, na wyjeździe służbowym. Jestem tutaj po to, żeby usłużyć Bogu tak, jak On sam tego oczekuje. Jestem tutaj po to, żeby usłużyć swoim braciom, siostrom, a wreszcie niewierzącym ludziom, żeby i oni doświadczyli tego wszystkiego, czego ja sam w Chrystusie w całej pełni doświadczam. Drodzy bracia i siostry, drodzy bracia i siostry, czy tak żyjemy? Czy Boże Królestwo zostało dla nas w pełni odsłonięte? Czy mamy pojęcie o tym, że Bóg przygotował dla nas niezwykłe życie? Czy to ciągle pozostaje tajemnicą nieodkrytą, zamkniętą? Nie wiem z jakiego powodu, ponieważ przyczyny mogą być różne. Począwszy od braku nawrócenia, a skończywszy na złym nauczaniu. Ale przecież Bóg w Jezusie Chrystusie wyraźnie powiedział: wy macie dostęp do tajemnic Królestwa Bożego. Jeżeli nie znam żadnych tajemnic, to do czego mam dostęp? No muszę sobie uświadomić, że są pewne rzeczy, które są jednak przede mną zakryte. Bóg je dopiero odkrywa i tak naprawdę odkrywa je przede mną przez całe moje życie. Ale pewna prawda dotycząca na przykład tego, że mam uczestniczyć w pełni w życiu, w funkcjonowaniu Królestwa Bożego, no jest podstawą, jest fundamentem mojego nawrócenia, fundamentem mojego życia w Chrystusie. No ja nie mogę od tego abstrahować, ja nie mogę o tym zapomnieć. Ja nie mogę żyć o własnych siłach, nie mogę pchać tego wózka, który nazywa się moim życiem, tylko własnymi siłami, bo to nie ma żadnego sensu. To jest tylko religia.
Nieważne, czy lepsza, czy gorsza, ale tylko religia. A przecież my nie jesteśmy powołani do religii, ale jesteśmy powołani do społeczności z naszym Chrystusem, z naszym Zbawicielem. Kochani, ja was zachęcam do tego, żebyście sięgnęli po Słowo Boże, żebyście zaczęli go czytać z zapartym tchem. A zobaczycie, jak wiele, już pomijając Stare Przymierze, ale jak wiele w Nowym Testamencie jest tekstów, które mówi o tajemnicy. Dlaczego mówi Duch Święty o tajemnicy? Ano dlatego, że dla przeciętnego czytelnika są to rzeczy zamknięte. Są to rzeczy, które niestety, a może i stety, dopiero po wejściu w bliższą społeczność z Bogiem zaczynają dla nas być jasne, a i tak przez całe życie coraz bardziej jaśnieją. Ja Bogu dziękuję, że Bóg dla nas przygotował wspaniałe życie, że Bóg dla nas przygotował cudowne życie. To nie jest życie dla wszystkich, to jest życie tylko dla dzieci Bożych, tylko dla ludzi wierzących, tylko dla tych, którzy powierzyli siebie Jezusowi Chrystusowi. Więc jeśli chcesz takiego życia skosztować, jeśli chcesz tym życiem żyć, to musisz się na nowo narodzić. Tak, musisz się na nowo narodzić. I to jest początek zupełnie nowego rodzaju życia.